Mam wrażenie, że nie ma mojego live'a.
Znowu gadasz, znowu się...
No właśnie, chyba tak. Chyba tak właśnie. Czekaj, zaraz zobaczymy. Czekaj, zaraz zobaczymy. A nie, jest. Czemu mi się nic na czacie nie pisze? Czemu kurwa w takim razie czat nie jest, nic się nie dzieje na czacie? Bo już miałem, że coś jest kurwa niegrane.
No bo akurat muchy umierają.
A to koleżanki z wczoraj! No i co, byłyście w tym Explosion?
No, Explosion! No, jak?
A jak?
No i co było?
Ej, czekam się jestem o czym się.
Było zajebiście?
No, jak?
Było.
Do której się bawiłyście?
Do piątej.
Nad rana.
Do piątej rano?
No.
A was czemu nie było w
No to widzisz, tutaj z nimi mogłeś się.
A wy co robiliście?
Explosion?
Jakie Explosion, kurwa.
Ja poszedłem... Jak Explosion?
A wy co?
My byliśmy w sketchu.
Gdzie? O, i co robiliście? Tak, sketch. On, on chyba się nie nadaje do sketcha.
No nie, on wystarczająco, ja nie byłem, bo ja
Nie, ja nie...
Tak?
za młody jestem.
Nie!
On nie był, on nie nie.
Ja...
Ja za, ja za młody jestem, dziewiętnaście lat.
On nie był sketcha powitać, bo on taki wiecie. Uuu.
No, Vol, Wolt, co tam?
Ja nie byłem sketchów poprzedni, oni są małolatami.
Kto?
No, chyba
No!
No ja, bo ja mam dziewiętnaście lat.
ty nie byłeś sketcha, bo się popierdolę.
dziewiętnaście.
I nie możesz wyjść do sketcha?
Ja byłem w
Ile
No nie, bo jest
Rumie.
masz lat?
od dwudziestu jeden.
siedemnaście.
Przykro mi.
Ale u pani od ilu jest? Od osiemnastu. No to może tutaj przyjdę dzisiaj wieczorem.
O, chyba policja nie wpuści.
Nie wpuści mnie pani?
Pani go nie wpuszcza, on nagrywa live'a.
A...
Ale to bez live'a przyjdę.
Zdajmy, kurwa.
No wiadomo.
Tak, first life, no.
No a wy gdzie dzisiaj lecicie? Też znowu do
No tutaj.
No to.
tego... A tutaj właśnie.
No.
No to może się później zobaczymy.
Jazda.
No.
Witam was znowu, kochani, na live'ie.
Ale to pewnie po jakiejś drugiej.
Oto ja.
<laughs> Ale co? Nie, nie, nie.
Co, a co, bo ktoś... Czekaj, bo tu odpasy wylewa.
Nie, nie, nie chcę się nagrywać. Nie, nie, już nie,
Dobra, dobra.
Koniec live'ów, już wszyscy widzieli tego live'a, nie
już nie.
Tak, wszyscy, wszyscy.
nagrywaj mi już, koniec.
Dobra, lecę. Trzymajcie się. Chodź, Wolcik. Gdzie jest live Volta? Volta live jest na YouTubie. Co?
But mi się drugi rozwiązał.
Stary, a słyszałeś? Ta laska chyba oglądała wczoraj twojego live'a, jak gadałeś o jej cysterna i zaczęła o tym mówić.
Ta. A ja się śmiałem. Się śmiałem.
Oj, stary. <laughs> Nagrabiłeś sobie troszeczkę.
Stary, co ja to wyjebałem.
A, wyjebane, wyjebane.
Stary, nie znam, nie mam zamiaru się kumplować.
No. Dobra, chodź. O, siemano! Eee, Kala i chyba Nancy. Kala i Nancy chyba. Dobra, chodźcie do dziewczyn. Pójdziemy. One dzisiaj, ale one lecą gdzieś dalej, myślicie? Czy kurwa tutaj będą wysiadały? Pojechały sobie gdzieś daleko, pierdolę one. To dzisiaj nie imprezują chyba tutaj, albo może później przyjdą, gdzieś zaparkować jadą. Co kończyć?
Ukosić trzeba coś.
Co ukąsić?